Czy aplikacja mObywatel to tak naprawdę Pegasus w wersji light? Sprawdźmy to w mniej niż 3 minuty w kolejnym odcinku Wskazówek Zegarka. Zarzuty zwolenników teorii spiskowych są mocne. Aplikacja mObywatel powstała przede wszystkim po to, by inwigilować obywateli.
Permanentna inwigilacja nie wytrzyma!
Rządowa aplikacja rzekomo wykorzystuje w tym celu kamerę, mikrofon, lokalizację, dostęp do innych aplikacji, pamięć telefonu, a na deser biometrię. No, żeby minister cyfryzacji mógł użyć odcisków palców obywateli do stworzenia armii klonów wszystkich Polaków, żeby przejąć władzę nad światem. A co z tymi wszystkimi wygodnymi i nowoczesnymi feature'ami aplikacji? To tak naprawdę wabiki zachęcające do zainstalowania apki przez jak największe rzesze obywateli. No dobrze, a jak to wygląda w rzeczywistości? Kamera używana tylko do skanowania kodów QR i tylko wtedy, gdy sam wyrazisz na to zgodę. Mikrofon? Aplikacja w ogóle go nie używa i nie ma takich uprawnień. Lokalizacja wymagana jedynie przy usługach typu znajdź urząd i to też za Twoją zgodą. Pamięć telefonu? mObywatel tylko zapisuje własne dane aplikacji, jak na przykład Twoje prawo jazdy. Biometria? Uspokajam. Aplikacja nie dostaje Twojego odcisku palca. Jedyne, co mObywatel wie o odcisku palca użytkownika, to zero-jedynkowe potwierdzenie z systemu urządzenia, czy odcisk jest prawidłowy, czy nie. Na deser mObywatel korzysta z wielu zabezpieczeń na poziomie aplikacji bankowych. Pinning certyfikatów, szyfrowanie AES 256, czyli Advanced Encryption Standard, wykrywanie roota i prób manipulacji aplikacją. Jeśli chcesz zobaczyć naprawdę genialną analizę mObywatela, gdzie wszystko jest rozłożone na czynniki pierwsze, to polecam Ci wideo pana Mateusza Chroboka, eksperta do spraw bezpieczeństwa. Link do jego wideo na YouTubie znajdziesz w opisie tego odcinka. Podsumowując, mObywatel jest bardzo bezpieczną, turboużyteczną, stale rozwijaną aplikacją, z której Polacy naprawdę mogą być dumni. Korzystaj z niej bez obaw i ułatwiaj sobie życie.